Wymiana ławek na osiedlach Zwycięstwa i Wichrowe Wzgórze trwa od kilku lat. Łącznie udało się już wymienić ponad sto starych zniszczonych ławek na nowe. Dodatkowo wymieniane są także kosze na śmieci.
W sumie na osiedlu Zwycięstwa wymieniono trzydzieści sześć ławek, na osiedlu Wichrowe Wzgórze czterdzieści dziewięć. Plus na ulicy Armeńskiej dodatkowe ławki w ilości czternaście sztuk.
Program wymiany ławek realizują wspólnie Zarząd Zieleni Miejskiej w Poznaniu i Rada Osiedla Nowe Winogrady Północ.
Koszt wymiany tych ławek to ze środków samorządu Nowe Winogrady Północ osiemdziesiąt dwa tysiące złotych i drugie osiemdziesiąt tysięcy dołożył Zarząd Zieleni Miejskiej. W sumie my wymieniliśmy ze zna-, z naszych środków pięćdziesiąt cztery ławki, Zarząd Zieleni Miejskiej pięćdziesiąt, plus około czterdziestu pięciu koszy.
W najbliższym czasie na osiedlu Wichrowe Wzgórze przybędzie pięć kolejnych nowych ławek.
Jeśli chodzi o osiedle Wichrowe Wzgórze, to zostanie wymienionych pięć kolejnych ławek w parku osiedlowym. Ponadto też również kosze na śmieci. Ta inwestycja jest finansowana z budżetu osiedla Nowe Winogrady Północ. Prace będą również prowadzone w parku na osiedlu Zwycięstwa, gdzie również zostaną dołożone, ale tym razem już z budżetu Zarządu Zieleni Miejskiej dwie ławki i kosze na śmieci.
Wszystko to robimy, aby, y, osiedle wypiękniało, aby poprawić komfort życia mieszkańcom, no i osiedle stało się przez to bardziej przyjazne mieszkańcom. Po prostu tamte ławki były nie nadające się już do naprawy. No i w tej chwili, jak Państwo widzicie, ulica Armeńska rzeczywiście ma taki charakter bulwarowy. Zakończyliśmy dodatkowo w tym roku ustawienie dwóch ławek i cieszy oko i mieszkańców również.
Planowana jest także modernizacja ławek zamontowanych w ubiegłych latach.
To też wymaga dbałość o te ławki. Jeżeli one mają nam służyć dłużej, no to powinny być okresowo modernizowane i w tym roku właśnie taką troszeczkę większą modernizację i w parku na Wichrowym Wzgórzu, i w parku na Zwycięstwa planujemy przeprowadzić.
Modernizacja ławek odbędzie się na przełomie sierpnia i września.